Co zegar masz na... Dzisiaj mam mordo na sobie Apple Watcha z tarczą, z pandą, która się regularnie zmienia. Monika Kociołek to małpa. Nie wiem tego, czy jest małpą, ale jak oglądałem wczoraj, kurde, tą walkę, to się szczerze przeraziłem, kurde. Naprawdę. Agata też paskudnie w tym ringu wyglądała. Fe. Jak widzę kobiety w tym oktagonie, to uważam, że to takie niekobiece i takie nieładne. Obie były brzydkie w ringu, jak mam być szczery. Fagata wyglądała paskudnie w ringu i Monika Kociołek też wyglądała paskudnie w ringu. Fe. Dodam jeszcze, że Monika Kociołek ma taką dziwną, takie dziwne ruchy, w sensie jak taki golum trochę się ruszała na tym ringu, taka spięta była i te bary takie spięte. Fagatka też była drętwa, ale kurwa, no ta Kociołek to jak taki golum wyglądał. Y, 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 y. Nie wiem, dla mnie to jest niekobiece, kurde, jak one tam się biją i, i nie uważam, żeby to było sexy, sorry. Nie podobały mi się. I rzadko kiedy mi się podobają kobiety w ringu. Jedną z niewielu kobiet, które uważam, że są ładne w ringu, to jest, kurde, ee, kurde, jak ona się nazywa? Joasia Jędrzejczyk bardzo ładnie w ringu się prezentuje i mimo tego, że jakby e, jest fajterką zawodową, w tym ringu po prostu ładnie wygląda. A, a, a te freak fighterki często naprawdę strasznie w tym ringu wyglądają. Fagata też, kurwa, z tymi warkoczykami, jak wczoraj to zobaczyłem, to myślałem, że parsknę, kurwa, śmiechem. Ty za to nie jesteś drętwienia na konferencji. Wyjebane mam, ja mogę robić co chcę, mordo, bo ja jestem szefem.